Marzena Słupkowska, przez lata znana jako twarz prognoz pogody w telewizji polskiej, nagle zniknęła z ekranu, co wzbudziło niepokój jej wiernych fanów. Od połowy marca nie mogliśmy jej zobaczyć ani na antenie TVP, ani TVP Info. W międzyczasie, na początku maja, na miejsce popularnej pogodynki weszła Paulina Koziejowska, która zadebiutowała w tej roli. Co zatem stało się z Marzeną Słupkowską? Wieści, które dotarły do nas, są niestety smutne. Słupkowska jest związana z telewizją polską od ponad 20 lat, zaczynając swoją karierę w lokalnym oddziale w Bydgoszczy, by z czasem zdobyć uznanie na głównej antenie stacji. Jej wysoka pozycja w branży została doceniona w 2017 roku, kiedy to zdobyła prestiżową telekamerę dla najlepszej prezenterki pogody. Jej nagła nieobecność wzbudziła obawy wśród widzów, którzy przyzwyczaili się do jej charyzmatycznej obecności. Jak donoszą informacje portalu Wirtualne Media, powód jej nieobecności związany jest z problemami zdrowotnymi, które na razie uniemożliwiają jej powrót do pracy. Mimo to władze Telewizji Polskiej zapewniają, że Marzena Słupkowska w końcu wróci na antenę. Na razie jednak wieści z frontu pogodowego trzyma w rękach Paulina Koziejowska, która z powodzeniem przejęła tę odpowiedzialność. Paulina Koziejowska zadebiutowała na antenie TVP 16 maja, na początku informując widzów o nadchodzących prognozach. W jej wcześniejszej karierze można było ją znaleźć głównie w kanałach związanych z showbiznesem. Na swoim Instagramie stwierdziła: debiut pogodowy na antenie TVP Info zaliczony, to najchłodniejszy maj od lat, ale tym bardziej warto takie prognozy pogody znać. Dlatego dziękuję wszystkim, którzy mnie oglądali. Jej osobiste życie również zyskało na rozgłosie, gdy w 2022 roku związała się z Maciejem Orłosiem. Para ogłosiła swoje zaręczyny na początku 2024 roku. Wspólnie prowadzą podcast oraz publikują komediowe filmiki w mediach społecznościowych, co umacnia ich obecność w przestrzeni online. Orłoś nie kryje podziwu dla Koziejowskiej, mówiąc w rozmowie z Weekend Gazeta: to Paulinka jest moją mentorką. Jak robimy rolki na Instagram, to ona wszystkim kieruje, od kreacji do publikacji. Daję jej jakąś delikatną sugestię, ale ona mnie w ogóle nie słucha. Kiwa głową, a robi swoje. W naszej relacji całe moje doświadczenie przestało mieć znaczenie. To fascynujący moment w branży meteorologicznej, gdy jedna z najbardziej rozpoznawalnych postaci ustępuje miejsca nowej twarzy, a widzowie czekają na powrót ich ulubionej pogodynki. Wszystko to składa się na widoczny dynamizm w telewizyjnej pogodzie, który z pewnością będzie interesować zarówno fanów, jak i osoby śledzące zmiany w mediach.